To było to. Dzień dobry. Liga+ Ekstra zaczynamy. Zapowiedź gotowa. Czy ja mam to. Papiery zabieramy. Papiery, papiery. Notatki, długopis i do roboty.
I do Mistrzem Polski, tak?
I czas na scenę. Witam w studio, nowym programie Show Telewizji Canal Plus. Czy tutaj tabelę ktoś nam przyniesie, Tomek, takie rzeczy?
Tak.
Są trzy krzesła na początku, tak?
Tak, tak.
Potem będą cztery.
Tak.
Czyli ja siedzę gdzieś na początku gdzie?
Gdzie sobie życzysz?
Kto siedzi w pierwszym studiu? Oprócz mnie.
Ty i ty. Grzegorz siedzi Mielcarski.
Nie wiem, dobra. Sam prowadzę. Sam zadaj sobie pytania.
I siedzi ten zawodnik z Ligi Holenderskiej, jak to tam było? Mielcarek.
Mielcarek. Ale najlepiej jak on na tym ostatnim był. Jak ona mi powiedziała? Jak tam nasze sprawy, o tak. Jak tam te nasze sprawy? Muszę sobie zamówić taksówkę. Na godzinę 21:30 jest koniec, tak Tomek?
Panie Grzegorzu, uwaga, sprawdzam. Więc chcę ci powiedzieć, że 21:27 jest tutaj napisany koniec. Rozmawiamy, Grześku. Porozmawiamy.
Matiego spotykam na Krakowi.
Rumak jest skończony.
Mati, co tam misiu, co tam, wiesz jak to on temat?
Schować prasę branżową, nawet jeżeli jest to świetny tytuł, mówię to przy Antku, to mógłbyś schować prasę branżową na ten.
Trzymamy pół godziny wejście.
O, zobacz, ostatnie, tam sfilmuj, tam sfilmuj, zobacz. Tam nasz ekspert do końca. Walczy o newsy na antenie.
No tak.
Tak się walczy o newsy na antenie Plus Extra.
Dobra. Dobra. No to jesteśmy, bo ja wchodzę teraz, wiesz, do ten, ale jesteśmy umówieni.
Gdzie wchodzisz? Do windy?
Teraz Liga Plus. Dobra, chuj. Pany, kurde.
Masz newsa?
Boję się, wiesz, takich newsów, bo to zmienia, sytuacja się zmienia jak w kalejdoskopie.
Tak? Sytuacja jest dynamiczna. To jest takie popularne słowo, co?
Tak.
Sytuacja jest dynamiczna.
Sytuacja jest dynamiczna, nie chcemy komentować.
Czy sytuacja jest dynamiczna?
Nie chcemy komentować.
Czy jest bezpiecznie?
Sytuacja jest dynamiczna.
Zawsze w Teleexpressie jest to samo pytanie. Jaka atmosfera? Jaka atmosfera panuje na tym spotkaniu? Nie jest panu gorąco tutaj w tym studio, nie?
No. My musimy paszczą o tym mówić.
Nie wiem, czy nie mam za grubej tej koszuli.
A wiesz, że w ostatnim tygodniu było zacięte, bo oglądałem powtórkę.
Ona tak mnie, ona nie dość, że mnie gryzie, to jeszcze mnie grzeje.
Faro, słuchaj, to była nie... Czy ty słyszałeś, że Grzelczak powiedział, że czekał na niego po meczu Lechia Barcelona jeden z piłkarzy Barcelony, żeby się z nim wymienić na koszulki?
Wyobrażasz sobie, jaki to jest tak, naprawdę. Mówi, no, czekał pod szatnią i wyglądało na to, że czekał na mnie. Jest poniedziałek.
Poniedziałek, 2 dni przed meczem Legia Molde.
Poczekaj, dobra.
Liga Plus Ekstra, godzina tam 17:30 zaczynamy.
I kto to mówi?
Tomciu, za sekundę oddzwonię, dobra?
A to jest
Poczekaj.
Za sekundę, daj mi szansę.
zapowiedź
Rune Holta, tak.
No, hej.
Poczekaj, i co jest 2 dni do meczu Legia Molde?
Co za przyjść kamerę.
2 dni przed meczem Legia Molde, 17:30, Liga Plus Ekstra zaczynamy.
Wszystkie statystyki nie istnieją. Wszystko.
17:30, Liga Plus Ekstra, zaczynamy.
Tak.
Piotrek, zacznie się mecz, ja pójdę poprawić forszpan.
Nie, mam już, wiesz.
Poprosiłbym cię.
Tak, muszę coś tam
Byłem
Bo tam nawet zawieszasz głos,
zmienić. A,
coś tam.
wiesz?
okej, dobra. Więc nie nauczę,
Będę miał na następny, tak, na
Tak.
zapomniałem.
następny program będę miał ucho.
Znaczy da się, tylko wygląda głupio.
Uważajmy na to. Twaro, co robimy na pierwszym studiu?
Na co?
No właśnie.
Porozmawiamy o trenerze Ojrzyńskim.
W ten sposób robimy.
Chwilkę porozmawiamy z trenerem Stawowym, no.
Analizę tego meczu w Krakowie myślę, że spokojnie można dać.
Na YouTubie dawaj, tak? Na
Spokojnie na ten, bo mamy, jako że nie mamy Turbo Kozaka,
Turbo, mamy dużo czasu.
A to nie mamy Turbokozaka?
to mamy spokojnie czas. Nie mamy, bo się coś z dyskiem zepsuło.
Nie ma, bo się dysk zwalił. Nie ma.
Aha. Zaczynamy od wiadomości dnia. I teraz taki dżingiel. Balaj.
Breaking news!
Breaking news.
Łamiąca wiadomość.
Wiadomość, która łamie w kościach. Balaj. Mogę nie wytrzymać tych ostatnich 5 minut. <laughs> Czuję, że mi się już... Ale mam strasznie...
Samodetonujesz?
No, a mam tą tak grubą mam tą koszulę.
Widzisz, a tu spokój trenera, popatrz.
Strasznie jest mi ten.
Już po meczu to już... Po takim meczu już
No.
Panowie jesteście wprawieni, kurczę.
wszystko.
Widzę, że macie taki luz jak...
Od razu, tak.
A to też na tabletkach jesteśmy już tutaj od rana, już jakby nie wyluzował.
No. Dobra, dobra.
Nie wierzę w to, że...
Co jego? Nie, no mnie zawsze zżera stres, a jego to nigdy. Tylko ja się spalam, wie pan, jak komar lecący do świecy.
Ale Twaro Ale ty masz luz, bo ty się możesz najeść przed programem, bo wiesz, że schudniesz podczas programu.
Nie komar leci do świecy, tylko ćma.
No, ja tak.
Nie widać tego kompletnie, jak się ogląda programy, że tu jest jakiś stres czy coś.
Tak?
Ale co robi poza anteną?
Grill, kiełbaska, czapeczka, czapeczka z napisem elektrociepłownia siekierki.
A teraz dopiero trener będzie mógł na to spojrzeć, jak to jest w rzeczywistości. Bo tak, kurczę, on wygląda taki zrelaksowany.
Aj, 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 aj. Dobra muzyczka taka energetyczna przed programem. Chodź, Anton, jeszcze zatańczymy. <laughs> Szybkiego takiego.
Tak?
Dziękuję.
Tak. Bardzo dobrze. No to bardzo dobrze.
Ale super!
Słyszałeś? Nie wierzę w to.
Tomku, słyszałem, że trener się odnosi do tego. Okej.
Sekund.
Mają tam swoje sposoby, prawda?
Dwunastkę ze studia, bo jak to longiem będzie lecieć, to...
O co chodziło z tą dwunastką? Kluczyk.
30 sekund.
5, 4, 3, 2, 1, ogień.
Start, proszę.
Det er mandag, 2 dager før Legia Molde kamp. 5:30, Liga pluss Ekstra.
Dzisiaj trzeba powiedzieć, że Liga Plus Ekstra rusza spod taśmy. Zapowiadający to był na pewno Rune Holta, ale co on powiedział, ja wiem, bo interesuję się językiem norweskim, ale ty może musisz sobie przypomnieć, państwa poinformować.